Masz już? Nie? No to po prostu żałuj, bo dowiedziałbyś się jeszcze więcej ciekawych rzeczy na temat mormonizmu. Ja chciałem wrócić do takiego tematu, który w zasadzie powinien być pierwszym tematem z zakresu mormonizmu, czyli pierwsza wizja Josepha Smitha, ponieważ te kontrowersje, które dotyczą mormonizmu, może nie dotyczą tych zasad, które w ogóle, moi drodzy, mormoni mają, ile tak naprawdę przez fakt na te dziwne kosmiczne objawienia, które mieli, a w efekcie końcowym, moi drodzy, po tych wszystkich objawieniach, to w grę wchodzi w ogóle niespójność tych objawień. Dlatego chciałem się teraz, podobnie jak Rulens, o którym już mówiłem w tym materiale Wątpliwości Świadka, moi drodzy, chciałbym zająć się pierwszą wizją Josepha Smitha. Ja sobie wynotowałem takie pewne ciekawostki, które mogą Wam troszeczkę przybliżyć tą kwestię tej pierwszej wizji. Najpierw zacznę od cytatu Gordona Hinckley'a, prezydenta już nieżyjącego Mormonów. On powiedział: cała nasza siła opiera się na prawdzie tej wizji. Tak się stało czy nie? Jeśli nie, ta praca jest oszustwem. Jeśli tak, jest to najbardziej znacząca i cudowna praca pod niebem. No, fantastyczne słowa i prawdziwe, bo jeśli ta wizja była nieprawdziwa, to znaczy, że to jest to wszystko oszustwo, bo na tej wizji został zbudowany mormonizm. Prawda? I mówiąc o kwestiach związanych z mormonizmem i z tą pierwszą wizją, należy podkreślić, że w ogóle istniały cztery pierwsze wizje i opisy tej pierwszej wizji są w czterech różnych miejscach. Jedna wersja jest z 1832 roku, dwie wersje są, no pięć wizji nawet by było. Dwie wersje są z 1835 roku, jedna wersja z 1838 roku i jedna wersja z 1842 roku. Przy czym te wersje tych wizji w ogóle <laughs> totalnie się między sobą różnią. Przy czym jeden z moich znajomych mormonów próbował twierdzić, że tak, w jednej było coś powiedziane, w drugiej nie do końca było powiedziane, tu można tak interpretować, tu można tak, ale wszystkie się pokrywają. Guzik z pętelką. One są odmienne. One są totalnie odmienne. Podam kilka takich przykładów, moi drodzy. Nikt, absolutnie nikt z rodziny Josepha Smitha, nawet członkowie jego rodziny, nigdy nie słyszał o pierwszej wizji Josepha Smitha od 12 do 22 roku życia Josepha Smitha. Smith miał wizję, ale jakoś aż do 22 roku życia w ogóle na ten temat nic nie mówił. To jest ciekawe. Pierwsza i najwcześniejsza relacja pierwszej wizji pojawiła się w czasopiśmie Josepha Smitha i napisana została w roku 1820, czyli 12 lat po czym w sumie, kiedy ta wizja była, kiedy miała miejsce. Nie ma absolutnie żadnych danych wcześniej Nie, tu chodzi bardziej mi o to, że się przejęzyczyłem. 12 lat po tej pierwszej wizji Smith w ogóle zaczął cokolwiek mówić, czyli nie ma żadnej wzmianki w ogóle na temat wizji przed 1832 rokiem. To jest istotna sprawa, żeby ktoś potem mi nie zarzucał, że nie mówię prawdę. W wersji 1832 roku Joseph Smith powiedział, że nawet przed modlitwą widział, że nie ma prawdziwej i żywej religii wzorowanej na Kościele, który ustanowiłby Chrystus w Nowym Testamencie. Głównym powodem tej modlitwy była według niego prośba o przebaczenie grzechów. W oficjalnej wersji z 1838 roku Józef powiedział mniej więcej tak. Powodem, dla którego chciałem zapytać Pana, było to, że chciałem wiedzieć, które ze wszystkich wyznań jest słuszne, abym wiedział, do którego z nich się dołączyć. To jest właśnie taka wersja tej wizji z 1832 roku, ale w 1938 Joseph wraca do tego. Pewne problemy, które się tak naprawdę wiążą z tą wizją, moi drodzy. Kwestie dat wieku. W wersji z 1832 roku Józef mówi, że ma 15 lat, kiedy ma wizję. W 1821 roku. A w innych wersjach mówi, że miał 14 lat i że był to rok 1821. No załóżmy, że chłopakowi się poplątało i nie wie dokładnie, ile miał lat i nie wie dokładnie, w którym roku to w ogóle było. Moi drodzy. No bardzo takie oryginalne, bo jeżeli na nim tak to wywarło wrażenie, no to takich rzeczy się nie zapomina. Takich rzeczy się nie zapomina, że ja powiem, miałem wtedy, czy miałem tyle lat, czy tyle lat, prawda? Jeszcze można powiedzieć, że miałem, no nie wiem, 15,5, no to on powie, miałem 16 lat, około, tak? Ale sam sobie będzie w stanie przeliczyć, w którym roku ta wizja była. A tutaj są w ogóle dwie odmienne, moi drodzy, kwestie lat, w których ta pierwsza wizja miała nastąpić. Powód lub motyw jego prośby o boską pomoc to kwestia na przykład studium Biblii i wina, kwestia tych ruchów przebudzenia. Oczywiście kwestia tego, że on nie wie, do którego kościoła się dołączyć, on w tych różnych raportach, moi drodzy, podaje różne dane i to jest najśmieszniejsze. Polecam tą pracę Rulensa, bo jest ona naprawdę bardzo fajna. Człowiek 30 lat był mormonem, zgłębiał to i w pewnym momencie doszedł do wniosku, że to jest jeden wielki kit, że to jest bzdura po prostu.
Kolejna sprawa. Problemem jest, kto tak naprawdę się Josephowi w tej pierwszej wizji wziął, objawił. Bo, moi drodzy, objawia mu się duch, anioł, dwóch aniołów, Jezus, wielu aniołów, ojciec i syn. W ogóle jak przeczytamy tę wizję, to się okazuje, że jest totalna dezorientacja, moi drodzy. Raport historyczny pokazuje, że w 1820 roku w Palmirze nie było żadnego ruchu, nazwijmy to tak, ożywczego. Oczywiście na tym terenie był taki ruch ewangelizacyjny, nazwijmy to, ale jeden był w roku 1817, a drugi był w roku 1824, ale żaden nie był w 1820 roku. Dane jego brata Williama Smitha i jego matki Lucy Mack Smith dowodzą, że rodzina dołączyła do kościoła prezbiteriańskiego po śmierci Alwina, czyli brata Josepha, w listopadzie, moi drodzy. W listopadzie 1823 roku, chociaż Joseph Smith w oficjalnej wersji z 1838 roku twierdzi, że zostali członkami w 1820 roku, czyli 3 lata przed śmiercią Alwina Smitha. Pozostaje pytanie, dlaczego Joseph Smith miał trynitarną wiarę w Boga, jak wcześniej opisano w Księdze Mormona, kiedy wyraźnie zobaczył na własne oczy, że ojciec i syn są oddzieleni cielesnymi istotami, jak to napisał przecież w pierwszej wizji, tak? Oczywiście powiem tak, no, moi drodzy, mormonizm, religia wytrzaśnięta albo wytrząśnięta z kapelusza, moi drodzy. No, pokazane różne wizje, które mają być fundamentem mormonów, a tymczasem okazuje się, moi drodzy, że te wizje no po prostu ni kupy, ni czegoś innego się nie trzymają. I nie to, że zachodzą na siebie. One, moi drodzy, są totalnie różne. Ja postaram się Wam zobrazować troszeczkę na monitorze, jak one wyglądają. Będzie to dużo lepsze, żebyście sobie zobaczyli. Tu mamy te cztery wizje Josepha Smitha. Pierwsza, najbardziej znana wersja, pojawia się Pan, prawda? Przebaczenie grzechów, ale nie ma w ogóle mowy o dwóch osobach, że są dwie osoby, o jakimś słupie ognia, o jakimś blasku aniołów, o Bogu i Ojcu. Oczywiście w tej pierwszej wizji jest Jezus Chrystus, odpuszczenie grzechów i wszystkie kościoły mówią źle. To jest pierwsza wizja. Mamy następną wizję.
Proszę bardzo, Joseph zu jüdischem Geistlichen, nie? Czyli mamy kwestię dotyczącą prawda, tego słupu ognia i tak dalej i kwestii duchowych. Oczywiście jest mowa o odpuszczeniu grzechów, ale jest mowa o dwóch postaciach. Jedna w obłoku ognistym, druga normalnie sobie stoi. Oczywiście jest kwestia tego ognia, blasku aniołów, chór aniołów, Angelschar, prawda? Nie ma mowy o Bogu Ojcu, o Jezusie Chrystusie. Oczywiście jest angel, nie angel, tylko anioł, tylko pojawiają mu się, załóżmy, aniołowie, tak? No, moi drodzy, ale totalnie widzimy, że ta wizja z tą wizją są totalnie inne. Idziemy sobie do następnej wizji z 14 listopada 1835 roku. Zaraz zobaczymy, żeby to było jeszcze dalej, bo tu wyjdziemy. I tu będziemy mieli jeszcze lepszy dowcip. W ogóle nie ma mowy o odpuszczeniu grzechów, o dwóch osobach, o słupie ognia. Oczywiście widzimy, że objawiają mu się tylko chóry anielskie. W tej wizji z 14 listopada 1835, tak? Nie mamy totalnie, to jest jego wizja opisana, prawda? No i załóżmy czwarty przykład wizji z 1838 roku, kiedy weźmiemy, pojawiają się oczywiście dwie osoby, pojawia się kwestia odpuszczenia grzechów, nie ma mowy o słupie ognia, o i tak dalej, o chórze anielskim, jest Bóg Ojciec z Jezusem Chrystusem, nie ma żadnego anioła w tej wizji. Ale oczywiście stałym pozostaje to, że wszystkie kościoły mówią źle, moi drodzy. Czyli tutaj tak nawet obrazowo, jeżeli zobaczycie, ja sobie to pozwolę jeszcze raz przesunąć, to zobaczycie, że te cztery wizje są totalnie odmienne. Nie to, co mi próbował mówić znajomy, że tu jemu się wydawało, było 14,5, 15. Nie. Po pierwsze, problem jest, że gościu, mówiąc o wizjach, podaje totalnie różne wersje. Ile miał lat, to jest jedna sprawa, w którym roku to jest druga sprawa, trzecia sprawa, podaje totalnie inne rzeczy. No i z tego no nie da rady zrobić miksu na zasadzie, że będziemy mieli, no musielibyśmy zrobić miks, że mu się pojawił, kurde, Bóg Ojciec z synem, dodatkowo anioł w słupie ognia, a anioły śpiewały, prawda, i gościu w ogóle prawie zwariował, tak? Prawie zwariował. Ale jeżeli to było tak ważne dla niego, to dziwne, że on nawet nie wie, w którym roku mu to się wydarzyło. Bo wiek można powiedzieć 14, 14,5 i tak dalej, można tutaj sobie lawirować. Ale, moi drodzy, rok to będzie wiedział, kiedy coś skończył, kiedy coś zobaczył. Także tak wygląda podstawa, troszeczkę, szczerze mówiąc, nawet bardzo mydlana podstawa na temat tego, moi drodzy, jak w ogóle wygląda fundament mormonizmu. No, fundament mormonizmu, moi drodzy, jest bardzo, bardzo mydlany. No to trudno, żeby z tego wykluło się coś konkretnego, no nie? Ale na zakończenie przypomnę raz jeszcze, serdecznie zachęcam. W komentarzach można się do mnie odezwać. Mam kilka jeszcze egzemplarzy.
Myślę, że każdy, kto jest zainteresowany Wielkim Przebudzeniem, czyli Mormonami, Jehowymi, Świadkami Jehowy, czy różnymi innymi odłamami, sektami, manipulacjami, żeby nabył tą publikację. Zostało jeszcze parę egzemplarzy. Tak jak wspominałem, dochód jest przeznaczony na biedne rodziny z Afryki, więc jest to taka swoistego rodzaju cegiełka i warto tą cegiełkę mieć i mieć świadomość, że się komuś drugiemu pomogło.